Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewnią sobie awans.
Witam Was serdecznie, Djyahoo. Tutaj FIFA 14, mecz online, który poświęcę reprezentacji Polski. Ostatniemu meczu z Ukrainą i całymi eliminacjami do Mistrzostw Świata do Brazylii. Tak.
Spotkanie rozpoczęte.
Także moim przeciwnikiem Zenit Sankt Petersburg. W miarę ustawiłem skład, który jest w tej FIFA, no ale jeśli chodzi o skład obrony naszej reprezentacji, to FIFA nie ma tak idealnie, no ale wiadomo, tyle zmian, które były w tej reprezentacji, to ciężko panować, kto tam będzie w tej obronie grał.
Criscito. Jest teraz atakowany, próbuje tu zabrać piłkę. Dobre przejęcie podania w środku. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale.
Jeśli chodzi o mecz z Ukrainą, niestety porażka, której się spodziewałem, ale mimo wszystko
Polacy atakują. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy.
chciałem, że Ukraina będzie lepiej grała. Może i dlatego tylko było 1-0.
Wawrzyniak. Błaszczykowski.
Ukraina się za bardzo nie przemęczyła i wygrała mecz, tak można powiedzieć.
Wawrzyniak.
Znowu winna była obrona. Wojtkowiak zagrał kiepsko
No i świetnie teraz obrońca zmusił rywala do błędu.
i straciliśmy bramkę.
Arszawin.
Choć nawet najgorsze jest to, że nawet jakby te bramki byśmy nie stracili, to żadnej byśmy nie strzelili. Choć mieliśmy dużo okazji. Przynajmniej Robert Lewandowski powinien jedną bramkę strzelić.
No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Hulk. Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki. Jakub Wawrzyniak.
Gdzie Sobota? Wolne pole ma.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Gdzie uderzał? A i już mu piłkę obrońca wyjął. Szkoda właśnie, że gra skrzydłami też nie grała na takim poziomie, jaka powinna być.
Mielianow.
Mało tych rajdów było.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Błaszczykowski to przeszarpał, jak zwykle.
Powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Mógł próbować więcej strzelać z odległości.
Adrian Mierzejewski.
No i też pamiętam, że Lewandowski uderzał z wolnego bardzo wysoko, a Błaszczykowski był obok.
Arszawin. Uderzenie w stronę bramki. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka.
Moim zdaniem Błaszczykowski lepiej by wykonywał rzuty wolne niż Lewandowski, ale widać, że on się pcha, żeby strzelić na gwałt bramkę tej reprezentacji i mu to nie wychodzi.
Adrian Mierzejewski. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Ryzykowna, ale udana interwencja. Lewandowski.
Teraz, jeśli chodzi o całokształt twórczości pana Fornalika,
Uwaga, zacentrował w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
moim zdaniem powinien jednak chyba odejść
Kult. No on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
przez całą kadencję. Dwa niezłe mecze.
To wykorzysta! No strzela! Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Dwa mecze niezłe, jedynie z Anglią i to właśnie z tą Ukrainą i z Danią, można powiedzieć, że trzy.
Sobota.
Ale mecz z Danią to był mecz towarzyski, no ale niech jest, że niezły mecz zaliczył.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Szkoda tylko, że nie było trochę szczęścia w tych eliminacjach jeszcze, bo dobrze mówiąc mogliśmy mieć przynajmniej 6 punktów więcej.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Adrian Mierzejewski. Przeciwnicy przejmują piłkę. Dany.
Myśmy wygrali dwa razy z Czarnogórą i z tą Mołdawią.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Czy to wykorzysta?
I teraz byłyby jeszcze jakieś nadzieje
Będzie strzelał? Gol! Pokonał bramkarza.
na awans.
No tak, miał być 3 punkty i awans, ale to przeciwnik strzela bramki. No cóż, pierwszej sezonu mają jeszcze szansę.
Choć wątpię, że z Anglikami zremisujemy. Anglia musi wygrać ten mecz, na pewno go wygra w cuglach.
Błaszczykowski. Adrian Mierzejewski. Wawrzyniak. Jędrzejczyk.
Mamy po prostu drużyny.
Arszawin.
Mamy tylko zlepek nieudolności.
Ślizg. Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja? Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Kolejny rzut wolny.
Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę.
Bronił Boruc. Do Boruca nie mam pretensji, Boruc dobrze bronił.
Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę.
Przy tym golu nie miał większych szans na obronę. Także on jest
Lomberts.
w miarę rozgrzeszony,
Criscito.
jeśli chodzi o to wszystko.
Witsel.
O, niebezpiecznie znowu.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No i Boruc fantastycznie.
Świetnie, daleko wyszedł, no i zażegnał niebezpieczeństwo. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali.
Adrian Mierzejewski.
Przede wszystkim musimy teraz
Wymiana podań między dwójką graczy.
na eliminację do Francji znaleźć dwóch obrońców środkowych, gdzie to bardzo trudne, bowiem takich nie widzę na razie.
Zablokowany strzał. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Oprócz Jędrzejczyka, który wreszcie zagrywa w tej reprezentacji, może będzie Komorowski, jak będzie w dobrej formie.
Lomberts.
Może dojdzie Salamon, ale on musi zmienić klub i grać w końcu.
Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka.
Jest Kamiński z Lecha. To są przynajmniej jakieś takie nazwiska, ale czy oni dadzą radę na tym poziomie?
Brawo, ładnie odebrał. Hulk. Czy to wykorzysta? No, będzie gol!
Tego to nie wiem.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Nieudane prostopadłe podanie i piłka przechwycona.
Cały czas nie ma lewego obrońcy i go nie będzie, bo na razie nie widzę. Może Olkowski, jest jakaś nadzieja na Olkowskiego,
Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę?
ale on na razie gra tylko w polskiej lidze i też czasami mu ma słabe mecze.
Criscito.
Może zmienić taką taktykę, że grać na trzech stoperów,
Złe podanie i strata w środku pola.
wzmocnić środkową linię, grać bez lewego obrońcy. Albo Błaszczykowskiego przesunąć na lewą obronę.
Ale świetnie przejmuje to Błaszczykowski.
Kiedyś tam we Wiśle grał i to z meczu z Panathinaikosem na obronie lewej chyba, albo na prawej, już tam nie pamiętam, ale wiem, że się, moim zdaniem on się może spisać
Zirianow. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
na takiej pozycji awaryjnie w jakimś ważnym, trudnym meczu.
Czy to wykorzysta? Uderzenie?
I mamy bramkę.
Jaka bramka!
No, tym razem Lewandowski strzelił.
Jest jeden punkt, ale żeby zapewnić sobie awans w tym spotkaniu, muszą jeszcze powalczyć. Ciekaw jestem, czy stać ich na to. W pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie.
Wzmocnić na atak.
Wilczek.
Czemu Sobiech nie grał?
Szabin.
Jakbyśmy przegrywali 1-0, tego to nie rozumiem. Wszedł Mierzejewski i Zieliński. A powinien moim zdaniem napastnika drugiego wpuścić na te 20 minut ostatnie.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja?
Dobrze, że gra w tym Hanowerze, strzela bramki. Może on by był lepszy niż Lewandowski nawet.
Sędzia kończy pierwszą połowę, remis 1-1. Koniec pierwszej części spotkania, wyrównanej, remisowej.
Nie widać faworyta. Trudno będzie rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
Na pewno Fornalik po meczu z Anglią odejdzie, moim zdaniem Boniek już go nie będzie tolerował za te wyniki i będzie trenerem Nawałka. Chyba że wejdzie, nie wiem, jakiś starszy facet typu Kasperczak albo Trapattoni.
Dobry zresztą znajomy Bońka. Zakończy pracę z Irlandią, on nie stać nas na drugiego trenera, choć taki może Sven Eriksson albo Avantgarde by chcieli prowadzić w miarę za Garze Beenhakkera, ale moim zdaniem Boniek nie będzie płacił takich pieniędzy.
Mamy zmianę dwóch zawodników. Przed nami drugie 45 minut. Zobaczymy, jak zagrają biało-czerwoni. Polacy rozpoczęli.
On woli oszczędność, on będzie chciał nawet tańszego trenera niż Fornalik. Na pewno takiego kontraktu nikt nie będzie miał jak Fornalik teraz.
Łukasz Piszczek.
Także ja wątpię, żeby trener zagraniczny był. Bo trener zagraniczny to od razu sztab, cała ta ekipa, to są setki milionów euro rocznie.
No już blisko pola karne. Próbował piętą, ale rywal wychwycił.
A i tak nie ma gwarancji, że awansujemy do tej Francji.
Dośrodkował. Hulk nie wierzę. Obronił?
Tak, to jest niesamowite. Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Może jeszcze jakiś zawodnik kiedyś wypłynie na szersze wody z młodzieżowej reprezentacji typu Parzyszek, który w Holandii ostatnio strzela bramki.
Zieliński.
No różnie to bywa, bo jeśli chodzi o pomoc, to tam akurat mamy największe pokłady.
Witsel. Świetna współpraca. Uderza! Zablokowany strzał.
Na pewno Boruc będzie bramkarzem, ale czy dotrwa do Francji, tego to też nie wiadomo.
Walka o piłkę. Piłkę przejmują rywale.
Raczej Szczęsny będzie już bronił na tych mistrzostwach.
Już blisko pola karnego. Będzie strzelał? No, błysnął teraz refleksem przy tym piekielnie mocnym strzale.
Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Zieliński to jest też wielka nadzieja na rozgrywanie piłki, ale on musi w końcu grać w Udinese.
Łukasz Piszczek.
Na razie się nie rozwija, także jest dużo kłopotów, jeśli chodzi o grę zawodników też,
Dobra interwencja, ale dalej może być groźnie.
bo są w tych klubach europejskich, ale co z tego, jak nie grają. A w polskiej lidze nikt się nie rozwinie, bo poziom polskiej ligi jest beznadziejny.
Zirjanow. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Widać po meczach pucharowych,
Zieliński.
jaki prezentujemy poziom co roku drużyny naszej Ekstraklasy.
Łukasz Piszczek. Jednak sędzia nie przerwał gry. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny. Dany. Łukasz Piszczek. Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Spójrzmy, Błaszczykowski przedziera się w pole karne.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, na pewno
Zirjanow.
teraz będziemy mieli trochę spokoju, bo następne eliminacje będą we wrześniu przyszłego roku.
Piłka trafia do przeciwników. Naciskany przez obrońcę, wychodzi Z piłką za linię.
Także jest czas, żeby przetestować kolejnych zawodników
Zielianow. Czeka teraz na partnerów. Tymoszczuk!
i jakieś ustawienia.
Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
No teraz dopiero gwiżdżesz.
Zobaczmy to jeszcze raz. Faul był ewidentny.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Hulk. Piszczek.
Na pewno Piszczek wróci do kadry. To zapewni nam już jedną lukę.
Zieliński. No, dobry odbiór po stracie piłki. Blisko już do bramki. Piotr Zieliński przejmuje piłkę na własnej połowie.
No jak trenerem będzie Nawałka, to na pewno on będzie wymagał od
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
zawodników dobrego przygotowania
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
fizycznego.
Adrian Mierzejewski.
Może nie będzie już powoływał tych zawodników, którzy nie grają, typu Wasilewski, Salamon.
Zielianow. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Moim zdaniem Wasilewski już jest na tyle stary, że już powinien odejść sam z tej kadry.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Choć Lewandowski nawet zagrał dobry mecz, 34 lata.
Odzyskali piłkę w środku pola. Do kogo zagrywał?
I zagrał dobry mecz.
Aut dla rywali.
I wcale nie był gorszy od Polańskiego.
Atak Polski.
Może Obraniak w końcu się przekona i będzie grał w tej reprezentacji.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę. No, ciekaw jestem, czy fani będą w stanie cokolwiek powiedzieć po tym meczu.
Bo moim zdaniem Obraniak to jest taki zawodnik, który by się przydał w tej kadrze.
Zdarli gardła przy tym dopingu.
Ale oczywiście facet on musi biegać i
Dla takich kibiców na pewno aż chce się grać.
Jakub Błaszczykowski.
dobrze grać, bo jak będzie tak dalej stał na tym boisku, jak w tych meczach wszystkich, to niech lepiej nie przyjeżdża na kadrę. I to samo Benisz. Facet naprawdę gra w Bundeslidze, ale to co on gra w reprezentacji meczu z San Marino to z kryminał.
Zieliński. Czyste, udane wejście.
Żeby stracić bramkę z San Marino po takim błędzie.
Jakub Błaszczykowski. Mecz powoli dobiega końca. Wygląda na to, że na fetę z okazji awansu trzeba będzie jeszcze poczekać. Remis to za mało.
Niego nie widzę w tych meczach Ligi Mistrzów. W takim razie z taką grą.
Witsel.
Czy brak zaangażowania przede wszystkim.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Jakub Błaszczykowski.
Tego teraz może go Fornalik nie powołał w końcu tej kadry.
Łukasz Piszczek.
No, przejeżdżij się.
Może dośrodkować. Dośrodkował.
I co? I bramkarz broni.
Uderza, odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze.
Bo będzie remis. To niedobrze. Przydałaby się wygrana w tym meczu. No, kurde.
Niebezpieczeństwo zażegnane do końca, niewiele czasu.
Dobra.
To mogła być ostatnia akcja rywali.
Opanowana piłka.
Tutaj jakoś reprezentacja dobrze w Euro nie zagrała, tak samo jak i w meczu z Ukrainą. Ale mówię, jednak jeden błąd i...
Wciąż mamy remis, niewiele do końca. Kto zdecyduje się zaryzykować?
Ale i tak, jakby był remis, to i tak by nic nam to nie dawało.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Bo musimy strzelać bramki.
Czy to wykorzysta? Jest szansa? Teraz albo nigdy. Jeśli chcą wygrać, muszą wykorzystać ten rzut rożny.
Nie wykorzystają. Musimy jeszcze zrobić jakąś dobrą kontrę. O, mocne dośrodkowanie.
Jest uderzenie Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Kurde, jednak to strzelił. No niedobrze.
Ten gol bez wątpienia zmienia przebieg tego spotkania.
Dzięki tej bramce najprawdopodobniej zwyciężą to spotkanie.
Niech to psy.
Brawa za walkę do samego końca.
Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Łukasz Piszczek.
Może jeszcze przechwycę sobie jakąś kontrę. No szybciej, szybciej, panowie.
Piszczek.
Piszczek, no masz miejsce, Błaszczykowski. Okej.
Czy to wykorzysta?
Teraz!
No, będzie gol!
Jezus Maria, słupek.
Mamy, Włodek, drugą porażkę i dwa błędy i wygląda na to, że trochę się pogubili.
Niech co psy. Ale mogłem strzelić tą bramkę na 2-2.
Czy rzeczywiście tak jest? Przekonamy się, czy są w stanie odwrócić tę depassę.
Mało brakowało.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No niestety. Także polska reprezentacja nie będzie grała na mundialu. Co nie jest zaskoczeniem wielkim. Bo się tego spodziewałem już w czerwcu po meczu z Mołdawią. Jest dużo pracy, ale wierzę, że nowy trener zaliczy dobry debiut i zbuduje dobrą reprezentację. Bo co nam innego pozostaje, jak tylko wierzyć. Także na razie, cześć.